Jako Syndra. W mojej drużynie jest jeszcze Vi na dżungli, ja Syndrą na midzie, Yorick na topie, Tristana A D carry i Nida support. I jest ze mną dzisiaj również.
Cześć.
Cześć, tak. I znowu jest dzisiaj ze mną cześć. To by się zgadzało. W drużynie przeciwnej Trynda top, Udyr dżungla, Malzahar mid, Ashe A D carry i Kayle support. Aż. Tristana jest strasznie nastawiona tak sceptycznie, ale bardzo kocha Aszkę, więc jest dobrze. Aha. <laughs> Też się kocham. No, to, to, to dobrze. Not me. No. I love you! Oh my god. Dobra. Y, Tristana od początku stwierdziła, <laughs> że przegra bota. No, ja nie sądzę, dlatego że wszystkie Aszki, które widuję, to takie cioty. Y, Love is in the air. Czekaj, Aszka miała skina tego?
No, Trynda miał.
Jakiegoś? Czy nie miała skina? No, Trynda miała cool. Nie, bo Aszka ma tego skina, wiesz.
Ty.
I levele trzydzieści.
Ona się chyba będzie starać ten, skreślić. Yep.
Kto? Nida? Przecież nie ma szans. Udyr zesmajtuje.
No, ten refleks.
Wow. No. Jeszcze umrze.
Nie.
Brawo. No gdzie?
Coś czuję, że mam dobrego tryndzie. Tryndę.
To dobrze.
No, bardzo.
Będzie wyrównana gra. Tak, twierdzę, że jesteś dobry.
Nie.
No jak to?
Jestem zwykłym how to play.
Tak. Zwykłym how to winem. Tak jak ja i moja farma. Kiedy mam pięćdziesiąt siedem A D. Love jest tylko to. Dobra.
Wow.
Wow. No. Spoko. Tak ma być, nie? Aha. No, wyszło. Warto było. Bardzo pięknie, prawilnie. No, będę grał agresywnie dopiero jak złożę kielich. Na razie będę starał się po prostu farmić i tyle. Tak, no i czasem go tam walnąć tą kulką ognioną. I jego własną minią, żeby się wkurzył.
No właśnie. I jego też last hituje. dwanaście do jeden.
W T F, ale wali kryty.
To jest Trynda.
Zauważyłem.
Czekaj, jego rage daje mu kryty?
No, trzydzieści pięć procent.
Nie, nie daje. On daje.
Na full.
Oh my god. Aha, na fullu. No to tak. Um, spoko. No czyli teraz ma trzydzieści pięć procent czarnego, to ładnie. S S. Cięcie. Co? No. Yy, później, jak skończę. Yy, I wznawiam za trzy, dwa, raz. Dobra, jestem już z powrotem. Oczywiście mamusia do pokoju, yy, bo już późno, no. I strasznie późno i mamusia już się denerwuje, żebym wracał do spania. A ten koleś. Jak skończę! Czyli jak skończę. Czyli za jakieś, nie wiem, dwadzieścia pięć minut. Jak skończę. I jeszcze raz wznawiam. trzy, dwa, raz. Dobra, jesteśmy już z powrotem. Oczywiście mamusia wbiła do pokoju
Po raz kolejny.
po raz kolejny, żeby przywitać się i powiedzieć, że już jest późno. Tak. Jakbym nie wiedział. A, Udyr. Udyr, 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 nie żyjesz, kolego. Głupi Udyr. Bardzo głupi Udyr. Mógł mi oddać double buffa. Dobrze, że tego nie zrobił. Wow, zabijecie.
No.
No, dobra. Geje. Geje, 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 geje. Gej. S S.
Mm, jakiś trochę noob ten Trynda. Myślałem, że jest lepszy.
No, przed chwilą było jak pro.
Dobra, milcz.
Mówiłem ci, że sobie dasz radę, jesteś cholernym Yorickiem. Siekasz wszystkich i wszystko w brązie. No, koniec końców gramy właśnie na brązu, nie?
Patrzyłeś na tym logingu?
Tak, na LOL Nexusie.
No.
Wow, farma pod wieżą. Dobra, mam killa, liczy się.
cztery jeden. Tylko taki biedny ja bez killów.
No. Ale masz asystę, liczy się.
Lol, ale numer na tym bocie.
No. No. A przy, ta Tristana, oh my god, przegramy. Tristana od początku, tak jak już wspomniałem, twierdziła, że oczywiście na bocie będą O P prosy i ich zniszczą, dlatego że Nidalee poszła jako support. No, ale szczerze, nie.
Jakoś to tak na tym bocie wygląda, że... No. O, no fajnie. S, L. Nie, dobra, jest moc. Ym, Udyr na bocie? Wow, ale lag. Dawaj ma teraz free doubla, jak tylko dobrze się wbije w nich. Ale musiałaby się dobrze wbić. No i się dobrze wbiła. No i nie będzie miała dubla, bo nie ogarnie.
No, ten trener naprawdę nie ogarnia.
No tak, tylko że jak on wbije szósty, no to no, będzie trudny.
No i co, co z mi nie zrobi?
No, że wiesz, tylko że jak polecisz go chase'ować, bo zapomnisz o jego ulcie, no to będzie niedobrze.
Też mam fajnego ulta.
Tak, wiem o tym. Hej, what the fuck. Zabije mnie. No dobra, fail. Nie powinienem tak lecieć.
Koleś już pod tym towerem nie żyje.
Tak? No tak, ale ma ulti, to już jest ból. Pójdę sobie bezpiecznie w to i w buty i jeszcze jednego leona, żeby mieć regen. Kupię sobie też potkę i napiszę S S. No napiszę, będę pingował, co się pyta. Pisanie jest dla biednych. No, ty sobie radzisz, bot sobie radzi, wszyscy sobie radzą. Co ta Trista robi? Przecież ona ją z-, zrejpi. Jedno ulti. Serio, Trista? Serio. Serio. Nieważne. Jest S S. Serio, Trista? Serio. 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 S S. No. Zgadza się. Każda aszka jest słaba. No, prawie każda. Ale każda, którą widzę, jest słaba. No, to podpalamy mu konto.
Szkoda, że on ma tego ulta. Bym sobie go miażdżył.
Puknął. Puknąłbyś sobie go, nie?
Mhm.
Tak, wiedziałem. Co? Aha.
No ale co tu zrobić?
Dzidalka. Co tu robić, co tu robić? Cały czas tłukło. To tak tłukło całe dnie, całe noce.
Sorry.
Co tu robić, co tu?
Fajny gang.
Przeżyjesz go, czy?
Pytasz się jeszcze.
No, przeżyjesz go, jesteś Jericho. Nie, no nie patrzę się tam. Nie patrzę się. No, pół chapców ci widzę zdjęli, więc...
I co?
Spalili jakieś ulty, czy co? Jak tak, no to prawidłowo. Wleź w sobie. Wleź, wleź. Dobra.
Uff. Takie kombo, takie kombo, takie kombo. Nie będę się robił praktycznie chyba nic pod defa. No. Zabijże go jeszcze.
Nie mam many.
A nie, many nie masz. No to, no to odpuść. Leave him alone. <laughs> Tristana już. Ładnie, no dziesięć dwa, no to chyba będzie...
Co? No.
No dziesięć dwa, będzie chyba szybka gra. Ha, nie czuję, że nie. Chociaż, no kto u nich może być dobry? No, Udyr zero zero zero. To... No nieważne. No to chyba będzie easy win, nie? Na bocie jeszcze mają po piąte levele, no jedynie co to Udyr ma ten siódmy, no to to mu trzeba zostawić. No spoko. Też, też pro. Ty kurde, pekę. Pekę. No, znowu zabijają. O, Trynda. Co on tu robi? Ej, Trynda, co ty tu robisz? Co ty tu robisz?
Weź. On jest jakiś nubem, człowieku.
Co ty tu robisz? No widzę. No dobra, to ja ich jeszcze popołkuję. Myślę, że Waj przeżyjesz. Nie? Przeżyję. Dobrze. Tak. No, ten Trynda to taki, taki trochę retard. O Jezu. Ło, ile farmy. I tak niczego z tego nie sfarmię. Jestem taki dobry. No Malza jest raczej na team H P stackerów, a u nas masz tylko ty, ty jedyny jako H P będzie, jako jedyny będziesz H P stackował.
Lol.
No bo Waj pewnie pójdzie farm.
Zultował, bo miliony go prawie zabiły moje, znaczy gule.
Co jest? Aha. Ha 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 ha. Serio? Co za nob.
No lub fucking. Starczy. Lol.
<laughs> Gówno. Nie ma.
Gdzie jest udar? Nie, nie kojarzę, nie?
Nie ma Udira i nie ma też z tego Malzy. No i na bocie znowu prawie zabili. O, prawie. <laughs> Dzidalka dokończyła dzieła. Love you. No, połkuj mnie bardziej, połkuj mnie, połkuj, ja też cię społkuję. I bum, i bum, i bum. No. Kurde, już mi się trochę spać chce. No, wlazłem w to gówno. No ale chyba mnie nie, nie zabije, co? Dobra, jest S S i ja idę back. Nie, nie macie. To ja idę sobie. Oh my god!
Nara.
No. Wow. Flash ult. No. Sfailiłem, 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 my bad.
Pójdę sobie na początku w kielich, potem złożę buty. I na końcu jeszcze do tego Deathfire'a. A potem idę już raczej chyba Zonia i takie gówno inne. No, chyba pójdę w Zonię. Wow, serio, Kayle, serio ulti. Teraz. Teraz. Serio. I ta
On się ze mną bije, lol.
No ale może ktoś jest o, o odsieczy, nie?
Ale chyba nie zauważył, że mnie nic nie bierze.
No, bo ty się leczysz kulami, nie? E, fuck. pięć piętnaście. piętnaście pięć, nie? Było lepiej. Było dziesięć dwa. E, Malza idzie w maskę? Serio? Naprawdę? Wow. Ty idziesz w ogóle w jakiekolwiek H P, czy...
Nie mam hajsu, żeby coś jeszcze zrobić. Muszę sobie na nim zarobić, no, ona nawet robi.
No tak, ale budujesz jakieś tam. No. Ale nie będziesz jakoś tak niesamowicie dużo H P stakował, nie?
No raczej nie, przy takim teamie to to... Boże!
What are you doing? Co? No to zultuj i zabij ich, nie?
A, on też mount.
No. Fokus udyr. No i pięknie.
<laughs> Di.
Bad place. No trochę. Co ja robię tu? Wow. No i mnie Malza zaraz zabije.
To spieprza, nie? Będziesz stał na mnie.
No bo lubię. Naprawdę. Nie wiem, myślałem, że jak zrobię jakieś tam Magic Resist, to, to resisty to mi gówno zrobi, a jednak, jednak to tak nie działa. Nie chcę tylko, żeby znowu zrobił flash ulti.
Mm.
No bo on tak robi, nie? Oh my god!
Co? Znowu zultował? Zginiesz. Nie, nie zginiesz, nie nałożył ci tego.
Nie, bo tego sflashowałem. Nie zdążyłbym. Zostaw moją farmę Tristana. I tak nic nie farmię, chociaż trochę, żeby sfarmować.
W T F, jaką ja mam słabą farmę.
No i co z tego? Jest szesnaście siedemset. Już tak szybko odrobili? Wow. <laughs> Aszka zrobiła ulti. Walić biedę, nie? No i dobrze. Prawilnie. No i jeszcze Udyr. No. Serio? Nie zabiję go. A, Trynda ją zgnoi. Tak, przewali jej kryta. No to jeszcze jednego kryta. O, nie ma na Rocket Jumpa. Hm. Okej. Nie, nie, ona już nie miała prawa życia.
Kurde, odrabiają. Niedobrze. No chodź, Trynda. Wiem, że tego pragniesz. No sorry, ale to czym ci mam pomóc, co? Ulti! Boom. Aha. Spoko.
Ja biorę, biorę towera.
Tak mi się wydaje. O Boże, serio. Bez jaj.
Tower jest mój.
Tak, tylko że Nidala jest ich. Wow, that throw. No ale dobra, masz towera, myślę, że... No oni teraz zaczynają robić H P i stawiać się tanki, to niedobrze. Nie podoba mi się to. No jesteś. No ale chyba tego nie przegramy, co? Uwaga, idą do ciebie. Kurde. Pierwszy raz nie wiem, co powiedzieć. Uber. No. Kurde. Aha. Spoko. See ya. Szybko mnie ściągnęli. Idę w zonie zamiast tego. Yy, raz, dwa, dwa, i tyle. Wow. No, robi się nieciekawie.
trzysta ma siedem kill.
Hmm. Jest papierem.
Ale damage ma dużo przynajmniej.
I goni. No, ta Trista w ogóle wcześniej chciała iść jako kata na topa. To by było ciekawe.
Bardzo.
No. Ten koleś ci będzie puszował towera.
Wiem.
Jak posrany i on jest... Zdejmie go. Bo on się leczy. Wow, uder. Lakier. Lakier do włosów pieprzony. Z samego...
Serio ten trynda?
O kurde. On tak na serio? Tylko niech cię nie zabije, okej? Albo no, nieważne. <laughs> O Boże. Ignite of Shame.
Fuck.
Nie zabijesz go, na pewno nie. Tego nie zabijesz.
Kurde. I...
<laughs>
Co za...
Nie zabiłem cię, co?
Idź w to H P, okej?
O, spoko.
Tak hardo. Bo ciężko będzie cię położyć. Zakładam. Jak dobrze zbudujesz Tristana, uważaj. Głupia. Ojej, ej, ej, Tristana.
Pada? Nie.
For real. No, to zdeka. Znaczy Udyr pada w tej chwili, no bo tak wleciał jak idiota. Yy, tu i tak. Bum, stun. Bum, trup. Myślę, że go złapiemy. No, gówno.
A ile?
Gówno, gówno, gówno. Tak, tylko że do nas idzie już wine. Myślę, że w teamfightach są udupieni.
Co oni mają do teamfightów? No. Ma Zahara?
No dobry w sumie team, ale takie gówno mają się.
Też nie mamy jakiegoś potężnego
No Malzahar. No ale my mamy potężne... O, prawie zultowałem. No i mamy potężny poke, nie? Mamy praktycznie full poke team.
W T F. Trudno się zaczyna śmieszno robić.
No i pięknie. No nie, Wajtoś nie będzie. I nikt nie liczy.
Co tak zapieprza? Aha, dobra.
On ma tego pewnie tłuczek. E, tłuczek. Yy, brut, nie, nie Brutalizer. Phage. To nie jest tłuczek, tylko... No, ten taki... Coś takiego jak macka tego. Macka szamana w Warcrafcie.
Hm.
Gimby nie znają.
Co on tu jeszcze robi?
Oh my god. Oh my god!
Że czemu mi ten tower układa?
Zabiję mnie. No bo ty jesteś main focusem. Co on tu jeszcze robi, ten koleś? <laughs> Tak szczerze. On chyba naprawdę pragnie umrzeć.
Tak, z daleka. Ale ma ulta, no to.
No ale my tu pomarliśmy.
Chyba czeka na ziomków.
<laughs> Oni tak... E, co? Co, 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 co? Czekaj, czekaj. Ty na nas czekasz? To się mylisz, bo my nie przyjdziemy. <laughs> Towery przy inhibitorach się nie regenerują, nie?
Jest! Ale noob.
Brawa. To uważaj teraz, bo ci towery zabiję. Towery przy inhibitorach się regenerują, czy nie regenerują?
Regenerują.
O, fuck. Niedobrze. No w każdym razie jest dziewiętnaście dwanaście, jakim prawem? Się teraz pytam. I think he don't have ult. Dobrze. Aszka słabo, słabo, słabo. Nidalee no pięć killi, wow. Tristana siedem killi, ty trzy kile, ja dwa kile, trzy, no i... No w miarę rozłożone. U nich jedynie ten Malzahar ma pięć killi, no i co?
No i tak jest tylko dobry na mnie, bo ja jestem cholernym papierem.
Boże.
Jak, jak ty byś się to ciekawie wypowiedział, takie życie klepie.
No.
Okładaj ich, okładaj! Musisz się wyleczyć z tego, nie?
Tak jest, zrobię.
No. O, sad. Bad. Niech leci do mnie.
<laughs> Zultowała. Lol, <laughs> ale sflashował.
Wow, jeszcze sflashował. Serio? O je, Aszka. O, wpieprzyłaś się waj teraz już totalnie. Pal się. Okej.
Stuna nie masz? Czy coś? Aha, ile cię goni?
No to.
No. Spoko. Lol.
Brawo, such skill. Myślę, że mogą mnie gonić dalej. No, spokojnie mnie jeszcze dalej mogą gonić.
Lol. Ale babie.
<laughs> Zapraszam do dalszego gonienia.
Lol.
Syndra dostała takiego buffa, że ten, że teraz może kastować insta te w ruchu, wiesz, o co chodzi, nie? Kastuje to w ruchu, przez to jest to O P, dlatego że może uciekać i jednocześnie kastować, patrz. Coś takiego mogę robić. I cały czas się mogę ruszać podczas kastu. Więc mogę zabijać, no insta, nie? Oni mnie gonią, a ja po prostu tylko robię sobie te... Siedzę sobie, nic nie robię, rzucam kulki. To samo W. No, drugi skill. Ja mam to pod dwójką akurat. Tak. No, okej. I pospuszowaliśmy towerkę. Jest spoko. Yy, chodź, zabijemy Tryndę.
No zabijemy.
Debil.
No.
Zabijemy. My byśmy nie zabili, daj spokój.
Masz flash.
Chodź tu, Trynda. Ale mam to.
No Boże. <laughs> Się zaczyna.
Rejpus Maximus. Uciekniesz, czy ci pomóc?
Tak mnie nie pokona. Aha, Kylo. No.
Pokona, pokona. Co by cię nie pokonał, człowieku? <laughs> Ojej, ale smutek.
Lol.
No, spoko. Triple kill! Czekaj, ona ma tripla? Nie, nie może zrobić penty, bo Tryndę zabiłem. Szkoda. Ale ten Trynda taki idiota.
No.
Raz już się dał na to zrobić, to jeszcze dał się drugi raz zrobić. To jest, to jest Polaczek.
Bezcel. Bezczel.
Tak, to jest geniusz.
Bezczel.
Człowieku, to jest geniusz. To jest ukryty geniusz Polski. On niszczy system swoim geniuszem.
Zrobiłem H P dla ciebie.
Tak. Super. Teraz, teraz jesteś doskonałym celem dla tego. Dla Malzahary, który, dla Malzahara, który ci je zmeltuje w sekundę. Cieszysz się?
Zdrowie odporne, że już nic nie robi.
Ale on meltuje H P, na pewno.
Ale to nie działa tak, że nieuchronne, tylko procentowe, ale że nie nieuchronne.
No, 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 wiadomo.
No, ten flash. A to sobie uciągnie na pięćdziesiąt H P.
Czyj?
O lol, żem się wbił.
No bo to Tristana jest. Ja, ty tam się nie możesz bijać. Ym, proponuję ci, jak już bijesz, to bij Kayle, no. Ona nawet nie wie, co ma robić, uciekaj.
Ja.
Jak możesz, to flashuj. Brawo. <laughs> Tristana dalej tu stoi. Ona umrze. <laughs> Ona tak bardzo już nie żyje. Tylko jeszcze o tym nie wie. <laughs> O Jezu. Ta Tristana to jest taki gumbas. Jak ona to przeżyje teraz, to mnie coś trafi normalnie.
Nie.
Ech.
Dałem jej ulta przynajmniej.
Nie no, patrz, żyje. Patrz, żyje. Genius, bij Tryndę na ulcie! No tak. O, mam zonie, super. No tak. Odruchowo kupiłem i teraz cały czas będę mówił no tak. Ale Aszka ginie z super minionami. Świetnie. Kurde. Szkoda, że ult Yoricka nie działa tak, że jeśli zabijesz kogoś, to ci je nie odradza całkowicie, wiesz o co chodzi.
Hmm, chciałabyś.
No, fajnie to by było. O P trochę, ale... Albo przynajmniej resetuje Yorickowi cooldown na to. Dobra, chwilę już gra, gra trwa, myślę, że czas kończyć.
No. Pasowałoby.
No, to chodź na mida. No, żeby oni się trochę nie wyfarmili, bo jest... A, <laughs> Aszka. Ja mam na jedno ulti. No, jedno ulti z kulką. Ta. Ta, myślę, że wystarczy. Tak, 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 tak. Tak, wystarczy, spokojnie. Jedno ulti z kulką i dobranoc, Aszka. Jeszcze zrobię Zonię, dlatego że... że bo tak.
Trenda puszuje?
No to zaraz umrę.
Mm, on ma to spieprzanie.
No. A, czekaj. Co? A nie, on ma tego. Skill. No dobra. Ale my tu na bocie hardo puszujemy. Zaraz zabijemy. I będzie super.
Mm, tak ucieka.
<laughs> Serio.
Vigo dorwie.
For real. Siema. To jest świetny skill.
Nie, w ogóle ta postać Syndra to jest taki... Taki ultra O P giga niga. Wbijasz sobie, rzucasz kulkę, uciekasz i na tym polega cała twoja gra. A to jest fajne. Albo rzucasz kulkę i wbijasz tak. I teraz jeszcze fleszujesz dla szpanu. Dosłownie dla szpanu. I bijesz taką chase'ującą cię Aszkę.
Lol.
Albo takiego Malzahara, brawo. No i widzisz...
To jest jakiś pechowy strynda. Zawsze jak chase'uje, to umiera.
Nie, to jest... To jest idiota Trynda, to nie jest pechowiec Trynda. Ty nie wiesz, co to jest pechowiec Trynda, człowiek. Bye bye. Double kill! Oj, Tristana, chodź do mnie, chodź do mnie, proszę cię, chodź do mnie. Ach. Czuję się teraz dobrze.
G. Sur.
Po co sur? My już i tak skończymy. Please report my team. Taki smutny Udyr.
Chyba się poddali, nie.
No tak. Taki zły Udyr, taki zły. On taki zły.
Pąk.
Papa. <laughs> To jest super.
Ace.
<laughs> Ace, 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 ace. I ukośnik D. I tańczymy. No, a w międzyczasie dziękujemy Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszamy do lajkowania, komentowania, subskrypcji. Na dzisiaj to wszystko.
Haj się musi zgadzać.
Cześć! Tak, a się musi zgadzać. A teraz pożegnaj.
Cześć.
Cześć.